Czy kiedykolwiek miałeś takie poczucie, że twoje życie właśnie się rozpada? Telefon od lekarza z diagnozą, której się bałeś. E-mail z informacją o zwolnieniu z pracy. Ostatnia rozmowa z kimś, kogo kochałeś i która nagle stała się ostatnią. A może to nie jeden konkretny moment, tylko codzienna cicha walka z życiem, które cię przytłacza? W tym odcinku nie znajdziesz gotowych recept, ale znajdziesz coś ważniejszego. Spojrzenie pełne zrozumienia, które pomoże ci być ze sobą, prawdziwie, nawet gdy wszystko wokół się chwieje. Prawdą jest, że nikt z nas nie jest gotowy na trudne momenty. Nawet jeśli mówimy sobie, że jesteśmy silni, choroba, strata, rozstanie, zwolnienie z pracy. To wszystko potrafi nas złamać w sekundę. Kasia, lat 38. Dowiedziała się, że ma raka piersi. Przez pierwsze dni chodziła po domu w ciszy, nie mówiąc nikomu. Wydawało jej się, że jeśli będzie udawać spokój, to zniknie. Nie zniknęło. Marek, lat 44. Po 16 latach małżeństwa żona zostawiła go dla innego. Mówił, nie wiem, jak oddychać w tym nowym świecie, jak wstać rano, skoro nic nie ma sensu. Asia, 29 lat. Z dnia na dzień straciła pracę. Mieszkanie wynajęte, kredyt, zero planu B. Powtarzała sobie, muszę być pozytywna. Ale czuła tylko panikę i wstyd. Te historie nie są po to, by cię zdołować. Są po to, by pokazać, że nie jesteś sam. I że ból jest częścią życia, nie dowodem, że coś z tobą nie tak. Co to znaczy stawić czoło rzeczywistości? Nie chodzi o to, by przestało boleć. Nie chodzi o to, by się nie bać. Chodzi o to, by nie odwracać wzroku. By zobaczyć ten chaos, ten smutek, ten strach i powiedzieć sobie: widzę cię i nie uciekam. To nie heroizm, to akt odwagi na poziomie serca. Ludzki umysł został zaprogramowany, by unikać cierpienia. Kiedy coś nas boli, psychicznie lub fizycznie, szukamy natychmiastowej ucieczki. Scrollujemy, jemy, chowamy się pod kocem, albo udajemy, że wszystko jest okej, ale jest coś, czego nikt nas nie uczy. Cierpienie nie znika, kiedy je ignorujemy. Ono tylko chowa się głębiej i wraca. W bezsenności, w atakach paniki, w poczuciu odłączenia od życia. Trzy praktyki, które pomagają w trudnym czasie. Pierwsza. Nazwij, co czujesz. Nie, jest okej. Tylko czuję lęk, czuję żal, czuję się samotny.
To jak włączenie światła w ciemnym pokoju. Drugie. Zrezygnuj z muszę. Nie musisz się uśmiechać. Nie musisz od razu działać. Twoja wartość nie zależy od twojej formy. Życie nie przestanie rzucać nam wyzwań, ale my możemy przestać od siebie uciekać. Gdy przyjmiesz swój ból, przestaje być twoim wrogiem. Gdy dasz sobie prawo czuć, zaczynasz wracać do siebie. Trzecie. Stwórz bezpieczną ciszę. Nawet 5 minut dziennie. Bez telefonu, bez bodźców. Usiądź i oddychaj. Nie po to, by coś naprawić, ale by poczuć, że jesteś i że to wystarczy. Daj sobie czas na poukładanie swoich uczuć i emocji w głowie. Nie wszystko musi przyjść od razu. Niektórzy nie chcą być w takich chwilach sami. Większość z nas potrzebuje jednak przestrzeni dla siebie, by na nowo stawić czoła światu. W takich chwilach odkrywamy, że cisza nie jest pustką. To przestrzeń, w której wszystko, co czujesz, ma prawo być, a ty nie musisz niczego udawać. Jeśli jesteś teraz w trudnym miejscu, wiedz, że nie jesteś sam i że nie musisz być silny. Masz prawo czuć, masz prawo odpocząć, masz prawo nie wiedzieć. W tej przestrzeni, ciszy umysłu, wszystko, co przeżywasz, jest mile widziane. Zostaw serce, jeśli ten odcinek poruszył coś w tobie. A może chcesz się czymś podzielić? Komentarze są otwarte, nie tylko na słowa, ale i na emocje.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, nie jesteś zepsuty. Nie musisz się naprawiać. Wystarczy, że jesteś.